Szanowni Państwo, witam jeszcze raz bardzo serdecznie parlamentarzystów, byłych i obecnych, przedstawicieli Urzędu Wojewódzkiego, przedstawicieli samorządu województwa łódzkiego, przedstawicieli samorządu lokalnego w osobie pana prezydenta, w osobie pani reprezentującej starostwo powiatowe. Tak jak Państwo widzicie, jesteśmy na ostatniej prostej do ukończenia bardzo dużej inwestycji, która ma pozwolić Sieradzowi przejść transformację energetyczną i to transformację energetyczną na wielką skalę. Dzięki realizacji tej inwestycji będziemy mogli ograniczyć w ciepłownictwie miejskim zużycie węgla o około 80%, przechodząc na odnawialne źródła energii. Mamy nadzieję, że do końca tego roku uda nam się oddać do użytkowania ten obiekt realizowany w bardzo szybkim tempie. W bardzo szybkim tempie właśnie dzięki współpracy z wieloma instytucjami, z wieloma przedstawicielami lokalnych działaczy samorządowych, działaczy szczebla wojewódzkiego, czy również szczebla ogólnopolskiego parlamentarzystów naszej ziemi sieradzkiej. Proszę Państwa, w najbliższym czasie będziemy rozpoczynać rozruchy eksploatacyjne wszystkich urządzeń. Instalacja ciepłownicza, którą widzą Państwo za nami, jest jedną z najnowocześniejszych w Polsce instalacji hybrydowych, która oparta jest o wody geotermalne, kotły gazowe, kotły biomasowe oraz wysokosprawną kogenerację gazową, która będzie wytwarzać zarówno ciepło, jak i energię elektryczną. Żeby rozpocząć te testy i rozruchy, potrzebne jest paliwo. Dzisiejsze spotkanie związane jest właśnie z tym, że przy współpracy z Polską Spółką Gazowniczą i PGNiG-iem od dziś na teren budowy będzie dostarczany gaz potrzebny do uruchomienia tych urządzeń, o których wcześniej mówiłem. Dlatego w imieniu swoim chciałbym podziękować wszystkim osobom, które do tej pory przyczyniły się w znaczący sposób do tego, że ta inwestycja po pierwsze została zaprojektowana, po drugie uzyskała wsparcie Narodowego Funduszu Ochrony Środowiska. Dofinansowanie inwestycji wynosi ponad 70%, biorąc pod uwagę, że całość tej inwestycji to jest prawie 160 milionów złotych, to dofinansowanie było nam naprawdę bardzo, bardzo potrzebne. <clears throat> Mam nadzieję, że uda się tą inwestycję doprowadzić w założonym terminie do końca i uruchomić po to, żeby mieszkańcy Sieradza po pierwsze żyli w mieście czystszym, bardziej ekologicznym, a miejmy nadzieję także, aby ograniczyć wpływ zmian na rynkach paliw na koszty wytwarzania energii cieplnej w Sieradzu.
Szanowni Państwo, ja jestem dumny. W imieniu swoim chciałem powiedzieć, w imieniu prezydenta miasta Pawła Osiewały, że jestem dumny, że taka inwestycja powstała w Sieradzu. Jest to bodajże, może pan prezes mnie poprawi, ale chyba pierwsza tego typu inwestycja tak globalnie przeprowadzona w kraju. Przypomnę, bo większość z nas, którzy tu dzisiaj jesteśmy, byli też przy tym, jak był odwiert geotermalny odbierany, jak mówiliśmy, co tutaj powstanie. Niewiele osób wierzyło, że to się uda. Dzisiaj tak naprawdę możemy z pewnością powiedzieć, panie prezesie, że w tym roku tą energię będziemy dostarczać naszym mieszkańcom ze źródeł odnawialnych. I to jest zasługa nas wszystkich. Za chwilę podziękuję, dlatego pan prezes pierwszy występował, bo chciałem mu podziękować, ale chciałem powiedzieć, że ta inwestycja powstała z programu rządu Rzeczypospolitej Polskiej. Rządu, który obecnie rządzi i przy wsparciu premiera Mateusza Morawieckiego. Nie byłoby tej inwestycji, tak jak powiedział pan prezes, gdyby nie było tych 70% wsparcia. Miasto Sieradz, a spodziewam się, że każde inne miasto nie dźwignęłoby tego ciężaru finansowego i nie zaryzykowałoby, bo istotne, najistotniejsze tutaj było to, że dostaliśmy pełną dotację do odwiertu geotermalnego, tego próbnego odwiertu geotermalnego z programu rządowego. To się nikt by nie zainwestował i nie zaryzykował kilkudziesięciu milionów złotych, żeby sprawdzić, czy ta woda rzeczywiście jest i nadaje się do wydobycia, a to dzięki programowi rządu mogliśmy to zrealizować. Chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj możemy ten pierwszy etap otwierać. Na pewno na ręce pana wojewody, dziękuję rządowi polskiemu i panu wojewodzie, panu marszałkowi, przedstawicielowi, panu dyrektorowi, panom posłom, którzy wspierali nas, panie senatorze, oczywiście prezesowi Polskiej Spółki Gazownictwa. No i pani dyrektor, która się tam do nas uśmiecha, a także przyjaciołom, którzy nas wspierali. Chciałbym tutaj pana Krzysztofa Ciebiadę przywitać i podziękować, bo on jeszcze jako radny Sejmiku Województwa Łódzkiego, później jako poseł naprawdę wspierał nas w tym, Bo ta inwestycja, pan dyrektor mówił, że jest od 2020 roku, ale przygotowania i te wszystkie odwierty dużo, dużo wcześniej się rozpoczęły. Także dziękuję bardzo wszystkim serdecznie i zapraszam może do zabrania głosu przez naszych szanownych gości.
Szanowni Państwo, przyjechałem tutaj dzisiaj do Sieradza, żeby pogratulować panu prezydentowi, panu prezesowi wspaniałej inwestycji i zobaczyć, jak powinna wyglądać dobra, sprawiedliwa, mądra transformacja. Transformacja energetyczna, która wykorzystuje lokalne możliwości. Zobaczyć tutaj odwiert, pomoc rządu, współdziałanie rządu z samorządem, jakże zawsze ważne. Ale też mądrość polegająca na tym, żeby zobaczyć, co w tym miejscu, w danym miejscu, tu w Sieradzu, a gdzie indziej może inny miks energetyczny trzeba zrobić, żeby to była inwestycja przyjazna dla środowiska, bezpieczna dla środowiska, żeby była tania, żeby zmniejszać emisję dwutlenku węgla, żeby chronić naszą przyrodę. I to się tutaj dzisiaj dzieje. Czyli proszę zobaczyć, można. Trzeba pomyśleć, trzeba współdziałać i wtedy dzieją się takie właśnie inwestycje jak ta dzisiejsza. Ja dziękuję za te podziękowanie i zapewniam, że rząd, który reprezentuję, będzie stale udzielał samorządom w różnych, ale przede wszystkim także w tym aspekcie transformacji energetycznej pomocy, bo przecież wiemy, że te nieodnawialne źródła energii powoli się będą kończyć. Musimy przejść z węgla brunatnego, węgla kamiennego na odnawialne źródła energii, na energię atomową. Ale musi to być robione w sposób mądry, w taki, żeby społeczeństwo na tym nie cierpiało, bo to nie może być tak, że przeprowadzenie transformacji doprowadza nas do ubóstwa. Nie, mamy żyć na takim poziomie i coraz lepszym jak do tej pory. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że dzisiaj mogę tu z Państwem być i że za chwilę właśnie gazociągiem Polskiej Spółki Gazownictwa do tego modułu, który jest za nami, popłynie niebieskie paliwo. Ja w Polskiej Spółce Gazownictwa nadzoruję departamenty, które odpowiadają za transformację energetyczną. Na co dzień współpracuję z klientami zawodowymi i chcę pogratulować szczerze panu prezesowi, prezydentowi, władzom samorządowym, wszystkim państwu zaangażowanym w To, co za nami, bo to jest wzorcowy przykład tego, jak powinna wyglądać transformacja lokalnego ciepłownictwa, ciepła miejskiego, ciepła systemowego, bo właśnie tak to się powinno robić, jak Państwo zrobiliście to tutaj. Ja jestem sam na co dzień mieszkańcem Radomia i tam władze miasta poszły w zupełnie innym kierunku. Na kominach zainstalowano filtry, które dzisiaj wyłapują emisje, ale to nie jest żadne rozwiązanie docelowe, bo to jest rozwiązanie, które eliminuje problem dosłownie na kilka lat. Państwo dzisiaj patrzycie długą perspektywą, perspektywą bezpieczeństwa mieszkańców, a ja się cieszę, że to błękitne paliwo, które dostarczamy, będzie jednym z podstaw tego bezpieczeństwa, bo gaz ziemny dzisiaj jest bezpiecznym, ekologicznym paliwem, które zasila nie tylko takie obiekty jak ten za nami, obiekty zawodowe, ale zasilamy również dziesiątki gmin, również takich, do których gaz nie docierał, bo od 2019 roku tutaj na ziemi łódzkiej zgazyfikowaliśmy 36 nowych gmin. W samym Sieradzu mamy 1500 żółtych skrzynek gazowych. Podwoiliśmy długość naszego gazociągu tutaj w samym mieście. Dzięki tym naszym instalacjom dystrybucyjnym zasilamy nie tylko Sieradz, ale także okoliczne gminy, więc Polska Spółka Gazownictwa dba o ten proces transformacji nie tylko w tym szerokim wymiarze zawodowym, ale również wśród klientów indywidualnych. To nie jest koniec naszych działań. Tylko w tym roku wydamy na kwestie związane z podłączeniem gazu do klientów zawodowych 16 milionów złotych netto tutaj na ziemi, na której mam teraz przyjemność być. Jako pierwszą podłączyliśmy elektrociepłownię w Łowiczu, teraz ten obiekt, w którym się znajdujemy, przed nami Zgierz, Piotrków Trybunalski. Również mamy nadzieję niebawem rozpocząć proces dostarczania paliwa gazowego na potrzeby modernizacji ciepła miejskiego w samej Łodzi, więc mnóstwo wyzwań przed spółką. Chcę podziękować dyrekcji tutaj obecnej za ogromne zaangażowanie, ale chcę podziękować samorządowcom, bez których bardzo wiele tych projektów po prostu by się nie powiodło w tak krótkim czasie, więc tutaj ukłony dla wszystkich tych, z którymi na co dzień współpracujemy. A przede wszystkim chcę podziękować parlamentarzystom, którzy są dzisiaj z nami obecni, bo to państwo bardzo często, mówiąc tak kolokwialnie, pilicie nas telefonami, mailami, odwiedzacie nasze dyrekcje, dbacie o to, żeby te państwa małe ojczyzny mogły iść z duchem czasu i transformować się w sposób bezpieczny i sprawiedliwy, bo jestem przekonany, że właśnie transformacja energetyczna oparta o gaz ziemny jest tym najlepszym modelem, tym modelem, przed którym dzisiaj nie ma żadnego innego, jeśli chodzi o interes ekonomiczny i bezpieczeństwo mieszkańców i ziemi łódzkiej, i całej Polski. Jeszcze raz gratuluję tej inwestycji, bardzo dziękuję za zaproszenie, jest mi niezmiernie miło tutaj dzisiaj być.
Szanowni Państwo, ja cały czas myślę, stojąc tam pomiędzy Państwem zaproszonymi na uroczystość, o tym pierwszym momencie, jaki był decydujący moim zdaniem. To jest ten próbny odwiert. Ile to było starań potrzeba ze strony miasta, nas parlamentarzystów, żeby były pieniądze na ten pierwszy próbny odwiert. A ile było wątpliwości co do tego, czy w ogóle warto, czy znajdziemy takie wyniki, takie rezultaty, które pozwolą dalej inwestować. I dzisiaj jest to wszystko sprawdzone. Ci daleko patrzący mają rację. I wchodzimy tutaj w tej małej naszej ziemi sieradzkiej na taki etap nowoczesności, który mają tylko najbardziej rozwinięte kraje w Europie. Życzę Państwu, przede wszystkim wszystkim mieszkańcom ziemi sieradzkiej, żeby odczuli tę nową jakość w swoim życiu codziennym dzięki tej nowej formie zasilania energetycznego. A naszemu krajowi życzę, żeby wprawdzie trudne bardzo wyzwanie zmiany nośników energetycznych spełniło zgodnie z tym, jakie mamy obowiązki w ramach Unii Europejskiej i żeby nas to tak bardzo dużo nie kosztowało, biorąc pod uwagę, jakie to wielkie nakłady są potrzebne i jak to długo jednak ten proces będzie musiał trwać. Wszystkiego dobrego.
Szanowni Państwo, najważniejszy jest końcowy odbiorca. I myślę, że ten końcowy odbiorca będzie zadowolony z tych nowoczesnych, energooszczędnych, ekologicznych rozwiązań, jakie tutaj się pojawiły w Sieradzu. Sieradz wyznacza tutaj, jeśli chodzi o nasz rejon, kierunek, w jakim powinny iść inne gminy. I bardzo dobrze, że to się dzieje rzeczywiście tutaj, w tym mieście. Skorzystają na tym wszyscy. Ja powiem króciutko jeszcze. Rząd Prawa i Sprawiedliwości, szanowni państwo, robi wszystko w sposób rozsądny, bo nie może być tak, jak podpowiada nam Unia Europejska, Bruksela, Berlin, żeby natychmiast, czasami wbrew zdrowemu rozsądkowi, wprowadzać te różne rozwiązania. Na to się nie zgodzimy. Godzimy się właśnie na mądrą, naszą rozsądną politykę energetyczną, taką jak ma tu właśnie miejsce w Sieradzu. Idziemy w tym właśnie dobrym kierunku. Dziękuję bardzo.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Ja cofam się kilka lat wstecz i myślę i pamiętam, jak rozpoczynaliśmy tą geotermię, jak spotkałem się z panami prezydentami i rozmawialiśmy, a może by rzeczywiście zrobić pierwsze odwierty, nerwy, czy rzeczywiście wybicie wody będzie takie, jakie było. Rzeczywiście było, 55 stopni. Bardzo się cieszę, bo to takie moje małe dziecko. Chcieliśmy to zrobić w Pabianicach, nie udało się, ale jest w Sieradzu, jest z czego jestem bardzo dumny. Bardzo dziękuję, panie prezydencie, za to docenienie, ale ja myślę, że ta hybryda, która jest w tej chwili robiona, czyli tak naprawdę geotermia z gazem, Powoduje to, że przede wszystkim to jest dla nas wszystkich, ponieważ to będą tańsze koszty i nie będą podnoszone rachunki. To jest wszystko dla naszego społeczeństwa, więc proszę Państwa, jestem dumny z tego, że mogłem przyłożyć rękę do tego. Bardzo serdecznie dziękuję i zawsze jestem do wykorzystania dla ludzi z Sieradza. Pozdrawiam, dziękuję.
Szanowni Państwo, ten nowocześnie na miarę XXI wieku skonstruowany miks energetyczny, który będzie zaopatrywał w produkcję ciepła, właśnie tę hybrydową ciepłownię dla miasta Sieradza, to wielki sukces wszystkich i władz samorządowych, i instytucji rządowych, które odpowiedzialne są właśnie za dostarczanie nośników energii. To wielki sukces przede wszystkim, Szanowni Państwo, rządu Zjednoczonej Prawicy. Bo taka inwestycja jak ta, właśnie tutaj w Sieradzu, w sposób jednoznaczny jest potwierdzeniem tego, że czas szantażu rosyjskiego przy dostarczaniu nośników energetycznych dla całej Europy, ale nam chodzi o naszą ojczyznę, o Polskę, się skończył. Tego już nie będzie. Bezpieczeństwo energetyczne jest jednym z ważniejszych bezpieczeństw dla każdego narodu i cieszę się, że w sposób taki zdecydowany, jednoznaczny i bardzo szybki Polska uniezależniła się od dostaw surowców rosyjskich. Ma to przełożenie bezpośrednie również na ceny dostarczania chociażby w tym przypadku w Sieradzu ciepła dla mieszkańców Sieradza. Wielki sukces, panie prezydencie, gratuluję z całego serca i życzmy sobie nawzajem, żeby takich inwestycji w całej Polsce powstawało w szybkim tempie jak najwięcej. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że mogę tutaj dzisiaj z Państwem być właśnie w Sieradzu. W imieniu swoim, ale przede wszystkim marszałka województwa łódzkiego, pana Grzegorza Schreibera, pragnę bardzo serdecznie podziękować i pogratulować Państwu tutaj wszystkim, którzy stoją za moimi plecami, za to, że ta inwestycja właśnie mogła tutaj powstać w Sieradzu, w tym strategicznym miejscu dla województwa łódzkiego. Szanowni Państwo, tutaj mamy wspaniały przykład tej bardzo dobrej współpracy rządu oraz samorządu lokalnego i z tego należy się bardzo cieszyć i bardzo serdecznie należy tutaj podziękować samorządowcom, parlamentarzystom, wszystkim, którzy dołożyli tutaj swoją cegiełkę do powstania tej inwestycji. I co najważniejsze z punktu widzenia samorządu, to jest to, że przede wszystkim z tego będą korzystać mieszkańcy województwa łódzkiego i myślę, że z tego rozwiązania i z tej technologii mieszkańcy będą zadowoleni, bo jak słyszeliśmy tutaj wcześniej, będzie taniej, będzie ekologiczniej i będzie przede wszystkim zdrowiej i bezpieczniej tutaj dla naszego społeczeństwa lokalnego, ale także dla naszego całego województwa. Pragnę jeszcze raz wszystkim bardzo serdecznie podziękować, no i oczywiście życzyć dokończenia inwestycji i później wspaniałych lat dobrego funkcjonowania w Sieradzu. Dziękuję bardzo.